Marcin, moje pytanie odnośnie twojej działalności w internecie. Czy ty się spodziewałeś, że to prawo i to uczenie nas prawa tak bardzo cię wybije w tym internecie?
Skłamałbym, uważał, że tak było od początku. Nie. Na początku zakładałem, że będzie to niszowy profil dla ekspertów, dla osób, które interesują się prawem, ewentualnie dla osób, które tego prawa potrzebują. A okazało się, że jeżeli jakąś informację przekazujemy z pasją, bo prawo jest moją pasją, to da się zostać influencerem i twórcą wiralowych zasięgów na bardzo niszowym temacie. Bo prawo wcale takie niszowe nie jest, dotyczy nas każdego dnia. W zeszłym miesiącu pobiłem swój rekord wyświetleniowy, więc okazuje się, że to prawo może coraz bardziej ludzi interesować.
Czy to wejście na level podcastów jest takim nowym rozdaniem w twojej działalności?
Podcasty to jest coś, co testuję, właściwie wykonuję te podcasty dla Krajowej Izby Radców Prawnych, z którą współpracuję, więc jest to dla mnie pewien test, ale zawsze chciałem rozmawiać, zawsze świetnie uważam, że sprawdzały się te formuły, kiedy ja byłem gościem podcastów, więc teraz testuję też, kiedy to ja zadaję pytania, nie tylko na nie odpowiadam, co jest zupełnie nowym doświadczeniem.
Czy to jest tak, że ty w 101% sam tworzysz te treści do internetu, czy masz doradców?
Mam osoby, z którymi współpracuję, to znaczy merytoryczna decyzja na temat tematu każdego należy zawsze do mnie, ale współpracuję i z jedną prawniczką i mam operatora, więc ten zespół liczy przynajmniej 3 osoby, a też są osoby, które pomagają incydentalnie, więc no, przy takim zakresie działalności, przy tylu filmach dziennie nie dałoby się już tego robić samemu.
Jakie są zarobki z Prawa Marcina mniej więcej?
Satysfakcjonujące i nie będę podawał może rzędu kwot,
Ale większe niż pensja warszawska?
nieporównywalnie większe niż doświadczonego prawnika w Warszawie.
Większe niż prawnika w Warszawie?
Zdecydowanie, to jest nieporównywalne. Myślę, że też jest dużo mitów na temat prawa. Konkurencja na rynku prawnym jest duża. Kiedyś Czarek z Abstra powiedział jedną rzecz. Pamiętaj, że Prawo Marcina jest jedno, prawników jest wielu, więc na pewno zaskoczeniem jest dla mnie to, jaka duża jest ta dysproporcja, ale w mediach społecznościowych da się zrobić dużo, dużo więcej niż jako prawnik.
Dziękujemy ci bardzo i życzymy ci miłego dnia na SeeBloggers.
Dziękuję serdecznie, znajcie swoje prawa.